Witamy Państwa serdecznie oraz zapraszamy do odwiedzenia naszej Regionalnej Izby Historycznej Dziedzictwo Ziemi Liskowskiej. Izba znajduje się w podziemiach Gminnego Ośrodka Kultury. To samo już sobie brzmi tajemniczo. Generalnie jest to jedno pomieszczenie, jak na razie, ale ponieważ izba nam się rozrasta, myślimy o czymś większym. Cóż możemy tutaj zobaczyć? Drodzy Państwo, to, to pamiątki, są to rzeczy, przedmioty codziennego użytku, rzeczy szkolne, artykuły gospodarstwa domowego, ale także pamiątki historyczne, które były ofiarowane, wypożyczone przez mieszkańców naszego powiatu, przez różnego rodzaju stowarzyszenia. Może parę takich ciekawostek, które posiadamy, a zachęcam Państwa do obejrzenia naszej izby. Wystawa czasowa, ponieważ w tym roku mamy stulecie odzyskania niepodległości, więc witają Państwa sylwetki hmm, Polaków, Prusaków oraz Rosjan. Są to sylwetki odtworzone Polaków służących w różnych armiach zaborczych. Mundury pochodzą z grupy rekonstrukcji historycznej sto pięćdziesiątego piątego Pułku Piechoty, którym jestem członkiem. I cóż, może parę takich smaczków. Dzieci zawsze się pytają, cóż to pan ma na tej twarzy. Drodzy Państwo, sylwetka szturmowca niemieckiego, rok tysiąc dziewięćset szesnasty, umundurowanie Polaka ze sto pięćdziesiątego piątego Pułku, który walczył pod Verdun. Hełm rogacz M szesnaście, maska przeciwgazowa wykonywana w tej wersji z koziej skóry i smołowana. Śmierdziało podobno to niesamowicie. Mundur M szesnaście zmodyfikowany już na potrzeby wojny. Schowane guziki, naszyte łaty. Widać wkraczający kryzys zaopatrzeniowy. Ciemne groszkowane ładownice, już stalowa klamra i króciutkie trzewiki, powinny być jeszcze owijacze. Na szyi zawieszone worki na popularne tłuczki do kartofli. Sylwetka, powiedzmy sobie, odtworzona w prawie stu procentach. Wszystkie rzeczy jak najbardziej do założenia i do odtworzenia na rekonstrukcji.
Dalej mundur sanitariuszki, może się cofniemy, mundur drugiego, mundur ułana z drugiego pułku ułanów. Nasi chłopacy, rok osiemnasty, punkt werbunkowy w Kaliszu i w Koninie, później walki na Wołyniu, na Ukrainie, odsieczki Joska, ale nie będziemy zdradzać wszystkich szczegółów. Na samym wejściu wita nas Prusak, który palił w czternastym roku Kalisz, też rok, rok czternasty, tak samo sto pięćdziesiąty piąty Pułk Piechoty w charakterystycznej pikechaubie. Żeby troszkę ucywilizować tą wojnę, mamy pruską sanitariuszkę z bardzo ciekawymi odznakami. Ech, oraz armię, o której mówi się bardzo mało, a przecież to ponad sto lat tkwiliśmy pod berłem cara. Umundurowanie sołdata, ósmy Estoński Pułk Piechoty, miejsce stacjonowania Jabłonna pod Warszawą. Natomiast w październiku czternastego roku te jednostki, ta dywizja razem z dwudziestym trzecim Korpusem zawędrowała aż tutaj w rejony Liskowa, w rejony Koźminka, w takiej może troszkę zapomnianej bitwie pod Koźminkiem. Państwo przyjadą, postaramy się opowiedzieć coś więcej. Kozak Gdoński, który patrolował tutaj nasze nadgraniczne rejony oraz taki chyba najbardziej <laughs> zawadiacki mundur. No ale cóż chcieć. Powstaniec Wielkopolski. Chłopak, który rozbrajał Niemców jedenastego listopada w Kaliszu, później wstąpił do batalionu pogranicznego i po wybuchu Powstania Wielkopolskiego właśnie w tych pruskich mundurach mieszkańcy naszego powiatu uczestniczyli w walkach o Krotoszyn, Jarocin. Brali udział w całym Powstaniu Wielkopolskim, a później razem z dywizją, bodajże dwudziesty trzeci, tak, dywizja Strzelcy Kaniowscy wywędrowali na front. Dalej mamy małą kolekcję broni białej, znalezioną na naszej terenie, na naszym terenie. Resztki szrapneli, resztki zapalników. Oczywiście przedmioty jak najbardziej bezpieczne i dozwolone prawem. To zawsze wzbudza zainteresowanie panów, a panie mówią, że bardzo ciężko by się tym posługiwało takimi długimi. I dwie ciekawe repliki.
Tak zwana wiatrówka cesarza. Jest to wymysł austro-węgierskiej monarchii, moździerz na butle ze sprężonym powietrzem. dwieście atmosfer w tej butrze, butle butli pozwalało wystrzelić pocisk na odległość prawie trzystu metrów. Niezastąpiony w rejonach górskich, bagnistych. Notabene nasi legioniści Piłsudskiego korzystali z podobnych systemów w czasie walk pozycyjnych pod Kostiuchówką. To były bagna na rejonie, w rejonie Wołynia. Oraz słynny bohater powieści Kirsta M G zero osiem na piętnaście, czyli ciężki karabin maszynowy przeznaczony do walk w grupach szturmowych, pozbawiony tej słynnej, charakterystycznej tarczy, podstawy saneczkowej i przy wadze trzydziestu kilogramów można już było wspomóc atakujące grupy ogniem karabinu maszynowego. Jest to replika strzelająca na gaz. Być może Państwo będą mieli okazję usłyszeć jego głos. Dalej pamiątki związane z księdzem Wacławem Blizińskim. Powiedzmy sobie, jest to taki ojciec współczesnego Liskowa, który z zapomnianej wsi stworzył w ciągu dwudziestu lat perełkę. Perełkę na miarę kraju, na miarę Europy, bo dożynki ogólnopolskie, wystawy. To wszystko odbywało się w Liskowie dzięki działaniu, dzięki takiej iskrze jednego człowieka. Pamiątki bardzo ciekawe, bo przekazywane przez mieszkańców to naprawdę są pojedyncze jakieś fragmenty, które razem tworzą taką swoistą mozaikę i pokazują nam, jak głęboko ten człowiek zapadł w pamięć, jak długo ta pamięć o nim jest przekazywana, jakie fajne, jakie ciekawe eksponaty. Jeśli Państwo przyjadą, pokażemy tajemnicę tego fotela. Fotel wyciągnięty, <laughs> fotel wyciągnięty, no nie wiem, czy mogę powiedzieć z meliny, ale prawie, ale prawie kryje w sobie bardzo fajne, ciekawe tajemnice, ale o tym potem. Twórcy, założyciele Liskowa, zrekonstruowana, hmm, może to za duże słowo, ale kącik, dawna izba wiejska. I też fajnie, bo od stołów, krzesełek, poprzez kołowrotki, dawne skrzynie posagowe oraz przedmioty zdawałoby się codziennego użytku, ale nawet dla nas pasjonatów określenie, do czego dany przedmiot służył, budzi już pewne no, wątpliwości, trzeba głęboko sięgnąć. Zaprezentuję przykładowe dwie ramki.
Prawda, co to jest? Do butelek okazuje się, że to jest forma do robienia cegieł, a to jest forma do robienia cegiełek torfowych. Właśnie w naszym regionie cegiełki te później służyły jako opał. Wiele wychodzi bardzo ciekawych opowieści właśnie związanych z danymi przedmiotami. Zdjęcia z początku lat dwudziestych, kiedy wykonywano meliorację na terenie Koźlątkowa, na terenie Zakrzyna, resztki kuźni, dziwne drewniane przedmioty i to sprzęty gospodarstwa domowego, które później okazują się po prostu maglem drewnianym, wykorzystywanym przez koło gospodyń wiejskich do takiego zespołowego prania. Czasami przedmioty mówią nam o kulturze, ale także o zwyczajach. I cofamy się, zastanawiamy, kiedy było lepiej, wtedy czy, czy teraz. Drodzy Państwo, ciekawostka. Misa. Misa ciałopalna z nie wiadomo z jakiego okresu, na pewno przed naszą, na pewno przed naszą erą. W związku z tym, że Unia dała nam na wieś dosyć dużo pieniędzy, zakupione były nowe rolniki, nowe ciągniki, przepraszam, coraz nowsze pługi i coraz głębiej sięgamy w dół ziemi. Orka konna nie jest w stanie tego wydobyć, w tej chwili ulega dewastacji. Tylko fragmenty ceramiki, które wydostają się na wierzch, pokazują, że coś jest pod spodem. Rarytas. Buty, prawda? Buty woźnicy, buty niemieckiego strażnika. Nie, okazuje się, że to buty spadochroniarza angielskiego, nowe skalmierzyce, angielski bombowiec Lancaster? Tak. Buty na lotniku spłynęły ze strzelonego samolotu na polską ziemię. Lotnik przechowywał się, ukrywał się w polskiej rodzinie, zostawił te buty. Pamiątka sprzed czterdziestu, oj więcej, z, czterdziestu, z lat czterdziestych, jak najbardziej, jak najbardziej namacalna. Dzięki Regionalnej Grupie Historycznej Schondorf mamy możliwość dotknąć słynnych szczątków słynnej rakiety V dwa, cudowna broń Hitlera, powiedzmy sobie pierwsza rakieta kosmiczna. Możemy zobaczyć silnik rakietowy od ryczącej krowy. Pamiętamy to z kamieni na szaniec, miasto czterdzieści cztery także. Ta broń budząca grozę wśród ludności cywilnej, wśród powstańców zaistniała. A skąd on w naszej Regionalnej Izby Pamięci? No, dowiecie się Państwo na miejscu.
Dział związany z pamiątkami z okresu wojny cały czas się rozbudowuje. Dzięki takim pasjonatom jak, jak, jak Arek, Renata, jak ich przyjaciele, zdobywając zaufanie ludzi, jesteśmy w stanie pozyskiwać naprawdę bardzo, bardzo ciekawe przedmioty. Może nie pod względem materialnym, ale na przykład, no, czy ktoś trzymał w ręku łuskę od tygrysa? No, drodzy Państwo, no, proszę bardzo, zapraszamy do Liskowa. acht koma acht, tak, osiemdziesiąt osiem milimetrów, aczkolwiek to, bo to było działo przeciwlotnicze, no ale ten sam kaliber miał, miał Tygrys. I te łuski także goszczą w sąsiedztwie łuski naszego przedwojennego Boforsa. Zresztą takich drobnych przedmiotów, które zalegają nasze pola, łąki, są czasami odrzucane na bok. Gro tych rzeczy znajdujemy gdzieś na miedzach. Zawadzają w czasie prac polowych, wyrzucamy to na miedzę. My to gromadzimy, opisujemy. Dzięki temu te przedmioty zyskują, prawda, jakiś kontekst historyczny. Można je przypasować do danych przedmiotów, do danych okresów. Zwykłe kuleczki. Powstanie styczniowe, tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci rok. Oksiński, Taczanowski. Ta historia działa się u nas. A ta dziwna taka miseczka jest to niewykorzystany ołów, być może z jakiegoś obozu powstańców styczniowych. Nie zdążyono po prostu z tego ołowiu odlać kul. Został się, został zidentyfikowany dzięki innym znaleziskom. Cieszy oko. Numizmaty, czyli, czyli monety, czyli banknoty, to także częste znalezisko naszych pól, dróg, fundamentów oraz opuszczonych kościołów, które także w okolicy są. Oraz klasa szkolna. Klasa szkolna z lat przedwojennych, z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Starsi przypominają sobie te przedmioty, młodzież odgaduje dopiero ich przeznaczenie. Zobaczycie Państwo katedrę nauczycielską, dowiecie się, czemu w ławce dziura na atrament jest niesymetrycznie umiejscowiona. Jak można było uniknąć kiedyś klasówek i wcale nie trzeba było dzwonić na policję, że jest bomba. Oraz zobaczycie mundurek szkolny sprzed czasów reformy Giertycha, bo kiedyś też te mundurki funkcjonowały. Myślę, że taka gawenda Czeka na Państwa i zapraszamy serdecznie do zwiedzenia naszej izby oraz odwiedzenia Liskowa. Dziękuję serdecznie. Drodzy Państwo, w imieniu naszej Pani Dyrektor, Pani Dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury Elżbiety Aleksander, która jest opiekunem naszej Izby Pamięci, nazywamy ją kustoszem, zapraszam serdecznie nie tylko do zwiedzania, ale do przekazywania eksponatów, udostępniania. Jeżeli coś wala Wam się w szafie, jeżeli coś jest niepotrzebne, wiecie, że ktoś posiada jakąś ciekawy, ciekawy przedmiot, który wzbogaciłby naszą izbę, a jednocześnie byłby oddany dla użytek innych. Zapraszam serdecznie, proszę o kontakt.